Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Na takie słowa to albo z serca, albo i z ust powinno się coś wyrwać. Jeszcze raz. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Amen. To słowa aklamacji dzisiejszej Jezusa, który zachęca nas ciągle, abyśmy za Nim podążali, Jego słuchali, także i w dobru ciągle wzrastali. Choć tak jak słyszeliśmy, szczególnie przy końcu każdego roku kościelnego, który już doświadczamy, bo za 2 tygodnie początek nowego roku liturgicznego, Adwent. Pierwszą niedzielę Adwentu to rozpoczniemy. To słyszymy, można powiedzieć, o znakach, które towarzyszą końcu świata, ale jakby tak się przysłuchać, przyjrzeć, to wiemy, że ciągle jakby je doświadczamy, czy widzimy tu i ówdzie, że wojny, że konflikty, że nieporozumienia, że trzęsienia ziemi. Ale tak jak słyszeliśmy właśnie brata Michała, zobaczcie, nie sztuką jest, aby słuchać zwodzicieli, którzy nas lękiem próbują napełnić. Ale właśnie słuchać Jezusa, który mówi do nas, nabierzcie ducha, podnieście głowy. I dzisiaj chciałbym zatrzymać się bardziej na liście świętego Pawła, który, zobaczcie, też mówi, aby choć niektórzy wśród was postępują wbrew porządkowi, wcale nie pracują, lecz zajmują się rzeczami niepotrzebnymi, to jednak naśladować warto tych, którzy nie wzbudzamy pokoju, ale właśnie krzepią siebie nawzajem. I pomyślmy właśnie, co może i w nas jest takiego, co budzi jakoś niepokój, lęk, co i nas, można powiedzieć, kieruje, że zajmujemy się rzeczami niepotrzebnymi. Co nas blokuje w przyjęciu łaski samego Chrystusa, Boga żywego. I tak jak zobaczcie, myślę, że ksiądz Radek, który wczoraj wspominał, to właśnie też takie nie obnażanie ducha, co zaniżanie ducha. Często tymi rzeczami niepotrzebnymi, to tak jak i też wczoraj było wspominane, jakieś objawienia, zamiast trzymać się Ewangelii. Tego objawienia, które jest podstawowe, tego, które zostało nam dane, tego, który właśnie ciągle nas podnosi na duchu. A nawet jeśli słyszymy tu i ówdzie jakieś objawienia i dajemy im wiarę, to na ile właśnie one nas podnoszą, aby w gorliwości stawać do modlitwy, a na ile nas dzielą między sobą, między chrześcijanami, katolikami, nawet w grupie, we wspólnocie. Pomyśl, co mnie dzieli? Co dzieli mnie od brata i siostry, który ma prawo inaczej myśleć?
Ale czy ciągle mówiąc to właśnie i co usłyszałam, czy niedawno obejrzałem, powoduje to, że bardziej myślę po swojemu, że tak powinno być. Pomyśl, co we wspólnocie, w grupie, może i w rodzinie właśnie dzieli. Co jest tą rzeczą niepotrzebną, która zabiera jedność. Może też i taka postawa niekiedy roszczeniowa, kiedy właśnie podchodzimy no i oczekujemy, że powinno być to, to, to i to jeszcze we wspólnocie, że taka akcja, taka modlitwa i to się namnaża i liderowi, animatorowi, może kapłanowi taki plecak różnych zadań, różnych pomysłów pakujemy, że on już unieść nie może. Ale nam trudno trochę tego tobołku pomóc mu nieść, czy jej. Pomyśl. Czy może i to jest coś tym, że to jest tą rzeczą niepotrzebną. Oczywiście Paweł mówi o takiej sytuacji, pisząc do Tesaloniczan, którzy zaczęli coraz bardziej mocno mówić, że już koniec świata się tak szybko zbliża, że właściwie oni go zastaną. No i święty Paweł trochę uspokaja. I właśnie może też i nam towarzyszyć, tak jak wspominaliśmy tutaj i słyszeliśmy, że właśnie pandemia, już koniec świata. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to też i cały świat ogłaszał 2000, który tam miał być koniec? 12. Już właściwie filmy, wszystko powstawało takie, co to będzie? Czy przeżyjemy ten rok? Zobaczcie, już jest 22. I wszyscy żyją. Kto żyje, rękę do góry. No niektórzy chyba nie żyją, bo nie podnoszą. Albo nie słuchają. Czyli zobaczcie, przeżyliśmy to. Przeżyliśmy i pandemię, wojnę na wschodzie także. I sztuką jest właśnie podnosić głowę. Nie po to, żeby zadzierać nosa i wyżej go mieć niż czubek głowy, bo można się przewrócić do tyłu. Ale też nie na tej zasadzie, że właśnie czy my damy radę. Bo obniżać loty naszego ducha mogą ci nie tylko, którzy oczekują i roszczenia wobec nas czy innych mają, ale także, którzy ciągle mówią, ale czy to się uda, czy to wyjdzie. I tak jak wspominał ksiądz Radek właśnie, unikajmy i sami takiego myślenia, bo jak wiemy dobrze, lęk pochodzi od kogo? Od złego. Nie ma. Budzi Bóg ewentualnie niepokój, kiedy na drodze zła ktoś jest. Ale lęki właśnie buduje sam zły. Więc sztuką z tych lęków się wydobywać i zatrzymać się przy Chrystusie, przy tym świetle, które On daje, przy wołaniu do Boga, aby On nas pokrzepił, podniósł na duchu. Oświetlił drogę, tak jak zobaczcie, apostołom, których też do różnych rzeczy zachęcał, chociażby przy pomnożeniu chleba. Mówił, Daleko mają drogę. Dajcie im jeść. Oni nagle się zastanawiają, co my mamy zrobić. Jak to zrobić? Przecież tyle tysięcy tutaj, a my może coś tam w tobołku, ale niewiele. Ile macie chlebów? 5. Coś jeszcze? No 2 rybki. To przynieście. I zobaczcie, jeśli my też, choć wydaje nam się przed nami wielki tłum niesłyszących albo mało słuchających głosu żywego Boga i On nas zachęca, abyśmy tym chlebem Słowa Bożego się dzielili. Powiemy, ale czy damy radę, jak to zrobić? To właśnie się pytać, jak Ty, Panie, chcesz to zrobić? Przeze mnie, przez brata, przez siostrę. Jak właśnie w jedności tworzyć wspólnotę? A wtedy się okaże, że tak jak wtedy, z tych małych darów, które mamy, talentów, które się będą pomnażały, może nakarmić tysiące. Ale czy ja ufam Jego Słowu? Czy ufam Jego mowie? Czy ufam Jego obecności we mnie i przy mnie, która ciągle się uobecnia, jeśli właśnie zawierzymy Jego Słowu? Ale także i tutaj święty Paweł wspomina, abyśmy nie występowali wbrew porządkowi. I zobaczcie tutaj też podczas tego forum na różne sposoby nam konferencjoniści przypominali o porządku. O tym, żeby słuchać przełożonych, nie tylko kapłanów, pasterzy, ale także we wspólnocie. Ale tak się zastanawiałem, o jaki też porządek może chodzić świętemu Pawłowi i list wcześniej, bo ten już jest drugi, jaki pisze do Tesaloniczan. W pierwszym znalazłem słowa, które zatytułowane są Zasady i ładu społecznego chrześcijan. I pisze tak święty Paweł. Prosimy was, bracia, abyście uznawali tych, którzy wśród was pracują, którzy przewodzą wam i w Panu was napominają. Ze względu na ich pracę otaczajcie ich szczególną miłością. Jak sobie pomyślałem, kiedy słysząc te słowa, którzy nie pracują, też niech nie jedzą, to tak sobie pomyślałem, no kto z nas pracuje tylko pracą fizyczną? Pewnie niewielu. Większość z nas pewnie pracą umysłową, tak samo jak i kapłani, którzy, jak nieraz słyszałem, no co on tam robi? Jak jedna z kucharek kiedyś w jednej z parafii, nie akurat tam, gdzie służyłem czy pracowałem, ale tam, gdzie akurat odwiedzałem, mówi, no do tej pory myślałem, że to ksiądz tylko jedną mszę odprawi, co tam więcej. A później jak nagle zostałam tutaj w kuchni, zobaczyłem, jak księża niektórzy tylko wpadają po obiad, wręcz na dłużej nie mogą zostać i biegną gdzieś dalej, bo po katechezie kolejne spotkanie, kolejne jakieś nabożeństwo, kolejne modlitwy. I pewnie tak samo w nas, jeśli oprócz tej pracy zawodowej, którą wykonujemy, czy zajęć, które mamy, chcemy słuchać Słowa Bożego, to nigdy nam różnych zajęć nie zabraknie.
I właśnie jesteśmy tymi, którzy pracują na polu Bożym. Ale znowu wrócę, w jedności. Nie tylko znowu po mojemu, nie tylko po temu, który drugi chce i oczekuje czegoś od nas i ma jakieś roszczenia, ale właśnie po Bożemu, aby w jedności zasłuchać się. I co dalej mówi święty Paweł? Między sobą zachowujcie pokój. Znowu kolejna właściwość, że nawet jeśli mamy różne zdania, różne myślenia na jakąś akcję, dzieło, to jednak sztuką jest, aby zachować pokój i tej równowadze się gdzieś odnaleźć, aby znowu nie było tylko po mojemu, po drugiemu, ale po Bożemu. Prosimy was, bracia, upominajcie niekarnych, pocieszajcie małodusznych. I to nie jest proste, aby to, co też i wczoraj w Duchu Miłości było mówione, aby upominać niekarnych, ale nie tylko dlatego, że tak trzeba, należy, a dlatego, że Boże Słowo mnie porusza, aby wskazać mu drogę temu, który nie idzie po Bożemu. Może i samemu potrzeba, abym i siebie upomniał, abym jednak na nowo na drogę Bożą wkroczył. Pocieszajcie małodusznych i tutaj myślę, że warto ciągle zachęcać siebie nawzajem do właśnie dobrej pracy na tej Bożej roli. Aby nie było takich, którzy mówią, no nie, tego się nie da zrobić. Oczywiście mieć realizm, ale optymistyczny, a nie po prostu pesymistyczny. Pamiętam, jak 10 lat temu właśnie ksiądz Radek Ponad przychodził w parafii, której służyłem wtedy w Koszalinie, że ma taki projekt Domu Miłosierdzia. Słucham go, co on tam mówi, że chce pomóc tym wszystkim, którzy różne trudności mają, że będą posiłki za złotówkę, że każdy będzie mógł znaleźć dach nad głową, adoracja. Część z tego słów rozumiałem, nie za bardzo pojmowałem, ale mówi, jeśli to jest dobre dzieło, to twórz. No jak wiemy dobrze, wielkie dzieło zostało tworzone przez jego posługę. Ale później, kiedy prowadził mnie rekolekcje wraz z swoimi siostrami i braćmi ze wspólnoty, okazuje się, że nie wszyscy dodawali właśnie takie otuchy. Mówili, co to jest, po co to? Przecież tyle jest dzieł, Caritas działa, po co to wszystko? Także i my pewnie usłyszymy takie słowa, które właśnie mówią, no przecież jest, Caritas to po co w Odnowie, czy to w Duchu Świętym, czy jakiejś innej grupie charyzmatycznej, kolejne dzieło pomocy. Przecież oni niech się tym zajmą. Niekoniecznie, bo to ciebie akurat do tych, a nie innych ludzi chce Bóg posłać, do których może akurat bracia i siostry z Caritas albo z innego dzieła charytatywnego nie podejdą, nie dojdą, nie ukażą się, bo go nie zauważą. Bo to akurat ty jesteś w takiej środowisku, w takiej grupie, które możesz pochylić się nad bratem i siostrą.
Można by było tu różne, także inne dzieła mnożyć. Przypomina mi się także i dzieło Uwielbiam Go, kiedy też pandemia już przychodziła, trochę tam była taka ulga. Czy to się uda? Módlcie się, rozmawiajcie. Próbujcie coś utworzyć, na ile będzie to możliwe. Pewnie się uda. I tak też się stało. Gdyby powiedzieć, no pandemia, poczekamy jeszcze. Pewnie by nic z tego nie wyszło. I wiele innych dzieł, które jeśli zachęcamy siebie nawzajem, nie tylko tych małodusznych, ale także i tych, którym inni skrzydła podcinają. Może to być twój brat animator, siostra lider. Może być kapłan, który ciągle właśnie, jak słyszymy tutaj wiele takich negatywnych, oprócz tych dobrych słów słyszy, właśnie podtrzymać na duchu. Pocieszajmy się słowami wiary, jak to pisał święty Paweł, abyśmy hymny i pieśni śpiewali ducha w różnych sytuacjach. Myślę, że wielu z nas, kiedy słucha pieśni uwielbienia, to później nawet przechodząc chodnikiem, zajmując się innymi rzeczami, a może nawet pod prysznicem, je śpiewają. Kto ma taki odruch? Ręka do góry. No ja nie mówię o tej ostatniej, może w czasie chodzenia po chodnikach. To właśnie uwielbiajmy Boga. Błogosławmy tym, którzy przechodzą obok nas. Bo jak pisze dalej święty Paweł, przygarniajcie słabych, a dla wszystkich bądźcie cierpliwi. Cierpliwość, choć nie jest łatwą cechą, to nie wiem, czy zauważyliście, że święty Paweł, kiedy pisze hymn o miłości, mówi najpierw, że miłość jaka jest? Cierpliwa. No właśnie. Więc nie od wielkich zachwytów, nie od wielkich, można powiedzieć, słów. Warto zaczynać, ale tak jak mówi święty Paweł, od cierpliwości, od wytrwałości. Tu wiele zależy od pokory, na ile właśnie podnosimy głowę, ale także, można powiedzieć, nie mamy, jak wspominałem, czubku nosa wyżej niż czubku głowy, ale właśnie przyjmujemy siebie nawzajem takimi, jakim jesteśmy. Nie takimi, jakimi chcielibyśmy, żeby oni byli, ale jak tu nieraz padło i to, co też często mówię, patrzeć oczami Chrystusa, właśnie takimi, jakimi oni są i w cierpliwości ich przyjmować. Dalej pisze święty Paweł, uważajcie, aby nikt nie odpłacał złem za złe. Zawsze usiłujcie czynić dobrze sobie nawzajem i wobec wszystkich. To jest echem dobrze nam znanych słów. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Módlcie się za tych, którzy was prześladują. Słowa Chrystusa, które mówi o miłości, jak sam zostawił przykazanie, miłujcie się, jak ja was umiłowałem. To nie jest starotestamentalne przykazanie miłości bliźniego tylko tych, którzy nas lubią, tych, którzy nas miłują i którzy nas słuchają, ale także i tych, którzy właśnie nas nie pocieszają i nie rozumieją.
Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. To, co święty Paweł na różne sposoby zachęcał, aby te hymny, pieśni, ale także właśnie sercem gdzieś wołać do Boga. W każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, ale wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Czyli zobaczcie, nawet kiedy mówi o tym, aby zachęcać siebie, wspomagać, wspierać, ukazywać, że jesteśmy zdolni do wielu, do wielu dobrych spraw, do Bożych spraw. To jednak, tak jak tutaj wskazuje, rozeznawajcie, bo i nawet zły, jak dobrze wiemy, który nas też nie tylko kusi do złego, ale kiedy właśnie, tak jak z tym plecakiem wspominanym, już wiele dobra czynimy, co on będzie robił? Zachęcał niekiedy nawet wydaje się do pozornego dobra. Żebyś jeszcze to, jeszcze tamto czynił, jeszcze taką modlitwę sobie dołożył, jeszcze w takie dzieło wszedł, a kiedy już zamęczony nie będziesz miał siły na nic, bo i zobacz, nie udało ci się. I wracamy do gorszego jeszcze punktu. Dlatego umieć dobrze rozeznawać, co jest dobre, a co jest lepsze. Bo to lepsze jest wrogiem, tak patrząc dla dobrego, albo odwrotnie, dobro dla lepszego. Więc umieć rozeznawać, aby nie było, że zatrzymujemy się na tylu modlitwach, że już nie mamy siły na dobre dzieło. Albo odwrotnie, zaganiani tak wiele dzieł, że nie mamy czasu na modlitwę. A wiecie dobrze przecież, jak ta matka Teresa z Kalkuty swoje siostry, można powiedzieć, w równowadze utrzymywała. Kiedy zapisując w konstytucjach, albo przynajmniej planując, jak to ma być, mówiła o tym, aby przed tymi swoimi obowiązkami, pracami siostry miały na początku ile było? Pół godziny adoracji. Siostry mówią, no ale przecież tyle chorych czeka, umierających, tyle jest zadań do zrobienia. To co powiedziała? To godzina. Bo nie da się do tych chorych, w których mieszka Chrystus, którzy potrzebują jak najbardziej pomocy, iść bez Chrystusa w sercu. Dlatego ta równowaga jest nam potrzebna, nie jako tylko paciorek poranny, ale jako oddawanie siebie i swoich zdolności, umiejętności, darów Panu Bogu. Aby tak jak ten chlebek i te rybki Pan Bóg pomnażał i abyś niósł siebie, tak jak święty Albert mówił, być dobrym jak chleb. Więc ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, ale wszystko badajcie, co szlachetne zachowujcie. Ale unikajcie wszystkiego, co ma pozór, choćby zła. I właśnie znowu wrócę do tych różnych rozmów, które nie budują. Nieraz, kiedy też jakoś w różne sytuacje wchodzę, to tak się zastanawiam po jakimś czasie, jak przychodzi myśl, jak tu przejść, czy przeprowadzić tą rozmowę na inne tory. Może niekiedy, jak to niektórzy mówią, zmienić temat trzeba, aby właśnie nie iść w dół w swoich rozmowach, ale iść ku górze.
Jezus też dzisiaj mówi o tym, aby nie martwić się, co macie mówić, bo Duch Święty będzie za was mówił w sytuacjach trudnych. Bo myślę, że wielu z nas też tutaj pragnie, czy ma w swoich rodzinach znajomych ludzi, którzy właśnie, jak to się mówi, mniej wierzą, mniej rozumieją, do kościoła nie chodzą. Ale tutaj warto się zatrzymać nad jedną rzeczą. Po pierwsze, czy chodzi o chodzenie do kościoła? Niedawno słyszałem, jak to jeden z proboszczów właśnie też tak się zasmucił, że przygotowując się do bierzmowania, chodzą na spotkania bardzo dobrze, ale oni nie chodzą do kościoła. Tylko oczywiście można ich nauczyć chodzić do kościoła jako budynku, ale czy to na dłuższą metę zda sprawę i wygra? Niekoniecznie. Jeśli nie ukażemy im, po co przychodzą na tą Eucharystię, to jest z każdym naszym bliskim, znajomym, sąsiadem, którego nie sztuką zachęcać tylko chodzenia do kościoła jako do budynku, bo on przyjdzie. Ale ukazać, kto tam mieszka. I mówić o spotkaniu nie z, można powiedzieć, tylko budynkiem, ale z osobą. Z Jezusem żywym, zmartwychwstałym. I tak jak tutaj właśnie mówił Michał, świadectwem swojego życia. O ile ja sama, przychodząc z Eucharystii, będę radośniejsza, mająca więcej cierpliwości. Ta, która czy który słucha. Bo cóż za, można powiedzieć, miłość, kiedy wracając z mszy świętej, ktoś mnie zapyta, czy to mąż, czy żona, no znowu obiadu nie ma, no to nie mogłeś zrobić sam? Można i też tak. Ale czy będzie w tym miłość i zachęta do tego, aby on był następnym razem z tobą na mszy świętej? No chyba nie. Dlatego też sztuką jest właśnie ukazywać swoim życiem, aby i oni mogli odnaleźć Chrystusa, żywego, zmartwychwstałego, prawdziwego, tego, który właśnie w cierpliwości, łagodności, opanowaniu ukaże się w Twoim świadectwie życia. A wtedy się okaże, że to słowo, które nam towarzyszy w całym forum, Jezus Chrystus, wczoraj i dziś, ten sam także będzie królował w nas i pośród nas. I o to wołajmy. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś ciągle w nas, że Ty jesteś także i w tych naszych bliskich, którzy może mniej Cię odwiedzają w sakramentach i szukają, bo Ciebie jeszcze nie odkryli. Wołamy do Ciebie, abyśmy świadectwem swojej wiary tak mocno świecili, przykładem cierpliwości, łagodności, opanowania, bo tych owoców, o których dzisiaj też mowa była, zły nie może naśladować. Może małpować jakieś znaki, nawet i cuda, wydaje się, ale po swojemu. Ale owoców Twojego ducha nie. Dlatego wołając do Ciebie, aby te owoce w nas jak najbardziej się ukazywały, a przez to innych do Ciebie zachęcali do spotkania z Bogiem żywym, prawdziwym, tym, który daje siłę, łaskę i moc, który daje głęboką radość, która niech się rozlewa z serc naszych teraz i na wieki wieków.